Witam serdecznie, tu xdezerter z tej strony. Chciałem wam zaprezentować serwer Battlecraft. To jest właśnie serwer Survival. Tu są wszystkie chwyty dozwolone, jest TNT włączone, skrzynki są wszystkie odblokowane, nie ma C private. No, serwer jest jeszcze mało dosyć popularny, ale myślę, że z klimatem i z dobrą administracją będzie coraz lepiej. Tak, tutaj mamy zasady, jak się zachować na serwerze, czyli obowiązuje kultura, nie ma private, czyli już o tym mówiłem, przeklinanie, złe zachowanie kończy się mute. X-ray jest dla nieudaczników. Życzymy miłej gry i spokojnej zabawy. Zapraszam na serwer znajomych i takie tam. I tu macie informację, co ma zwykły gracz, a co ma dowódca, czyli ta ranga. Tutaj macie, no jak ktoś pierwszy raz gra na takim serwerze i tu jest mała podpowiedź, jak też się szybko zaosiedlić na takim małym survivalu. I o, tam jest dalej sklepik, czyli tutaj już macie strzałeczki, gdzie co i jak. Pokazujecie się tutaj w sumie, wpisujecie spawn, jesteście tu. I tutaj macie sklepik, co można kupić, wszystkie SMS-y możecie wysłać właśnie pod ten numer GG. Lub jak jest admin na serwerze, też możecie dać kod, a on to sprawdzi. No tu jest wszystko napisane. No, serwer jest naprawdę spory. Wszystkie chwyty dozwolone. Możecie się popisywać, możecie ranga dowódca może zakładać klan. Także zapraszam. Serwer jest miły, spokojny, jest 30-slotowy, jest opłacany co miesiąc. Na razie jest opłacony na 70 dni, ale potem będzie więcej, bo mamy dwa serwery i środki finansowe są do opłaty miesięcznej serwerów. I zapraszam na serwer. Trzymajcie się. Cześć.